Witam na kanale Zielona Alternatywa i zapraszam na krótki obchód po ogrodzie. W porównaniu z ubiegłym rokiem jestem trochę opóźniona, jeżeli chodzi o pracę na moich rabatach bylinowo-trawiastych. Jest końcówka kwietnia, a ja jeszcze nie do końca uporządkowałam i przygotowałam moje byliny do, do wzrostu. A w ubiegłym roku, właściwie już w pierwszej połowie kwietnia miałam wszystko ogarnięte, więc to jest dosyć duża różnica, jeżeli chodzi o porównanie z ubiegłym sezonem. Ale każdy rok jest inny i w ubiegłym roku też wiosna była wcześniej i udało mi się tutaj wstrzelić właściwie w dobrą pogodę, jeżeli chodzi o plewienie. I właśnie na początku kwietnia to wszystko przygotowałam, więc to jak gdyby rok temu o, o tej porze już miałam wszystko pod kontrolą. A teraz zależało mi na tym, żeby wygospodarować trochę urlopu właśnie po świętach wielkanocnych, dlatego przeczekałam kwiecień i spodziewałam się, że te chwasty tutaj mocno zaatakują. I tak rzeczywiście było i tak jest. Więc właściwie w tym roku tutaj zaczęłam pracować dopiero po Wielkanocy, czyli ostatnie kilka dni tutaj spędziłam na odchwaszczaniu i to są częściowo <laughs> efekty mojej pracy. Właściwie wygląda to, jakby nie było w ogóle oplewione, ale tak naprawdę spędziłam tutaj chyba dwa dni, żeby tą moją nową rabatę w polu odchwaścić. To jest jej część, ta część centralna. I tak się złożyło, że na początku, właśnie zaraz bezpośrednio po świętach, było bardzo sucho i tutaj ciężko było w ogóle plewić, ale na szczęście był deszcz przedwczoraj. Cały dzień pięknie padało, więc teraz warunki do plewienia są dobre, ale też warunki dla wzrostu chwastów są idealne. Więc trochę widać efekty mojej pracy, bo niektóre byliny wyjrzały z tej trawy, która tutaj opanowała wszystko, ale jeszcze właśnie trzeba się ścigać z tymi chwastami, żeby byliny mogły dobrze wystartować. Jeżeli chodzi o w ogóle pracę w moim ogrodzie, to to jest ten moment w ciągu roku, kiedy rzeczywiście ja tej pracy dużo mam i muszę dbać o to, żeby jakoś systematycznie właśnie odchwaszczać te moje rabaty, szczególnie te najmłodsze, te najnowsze, żeby nowe byliny, żeby te małe sadzonki, na przykład ubiegłoroczne, mogły dobrze zacząć sezon. I to jest ten najtrudniejszy okres właśnie ze względu na chwasty. Ja tutaj nie mam żadnej ściółki, nie mam oczywiście żadnej agrowłókniny. To jest ta rabata, którą przekosiłam kosiarką spalinową bodajże w marcu. Zrobiłam o tym film, właśnie to był film o czyszczeniu moich rabat i przygotowywaniu rabat bylinowo-trawiastych do wiosny.
I od tamtej pory właściwie tutaj nic nie robiłam. Te wszystkie resztki spod kosiarki tutaj leżały i one nadal tutaj są. Trochę dzięki temu ograniczyły wzrost chwastów, ale niestety zaatakowała tutaj bardzo trawa, szczególnie wiechlina, no i masa różnych chwastów, więc liczyłam się z tym, że będzie mi ciężko. Jest dużo trudniej niż w ubiegłym roku, ale właśnie przez to, że nie mam żadnej ściółki takiej specjalistycznej, profesjonalnej, wiem, że plewienie o tej porze roku to jest właśnie moje podstawowe zajęcie i najważniejsza praca, tak więc ja liczyłam się z tym i no właśnie szczerze mówiąc, to jest dosyć trudny dla mnie okres, dlatego że muszę właśnie zadbać o to, żeby te chwasty nie przydusiły mi roślin. I jeżeli chodzi o pracę w ciągu całego sezonu, no to jest jedyny okres taki, w którym czasem mam wątpliwości, czy dam radę, bo teraz to jest wyścig z chwastami. Jeżeli jest ciepło, jeżeli jest trochę deszczu, tak jak ostatnio, to te chwasty rosną na potęgę i ja zawsze daję sobie jakoś radę z moimi rabatami, ale to jest ten moment właśnie w ciągu sezonu, kiedy myślę sobie, no chyba nie dam rady. I nigdy nie mam jakiegoś takiego wielkiego zwątpienia w mojej umiejętności, ale to jest okres bardzo trudny i jeżeli ktoś ma rabaty bylinowo-trawiaste, to właśnie przy takim trybie uprawy jak mój, czyli bez agrowłókniny, którą ja zawsze wykluczam, i przy nowych nasadzeniach, to jest właśnie bardzo trudny okres, jeżeli chodzi o plewienie, ale po prostu no, trzeba trochę się przyłożyć, tak jak ja. U mnie nie jest idealnie i jak dla mnie po prostu trzeba ten okres przetrwać, żeby rośliny zaczęły ładnie rosnąć i one później już będą zajmowały coraz więcej miejsca, będą też ograniczały miejsce chwastom, a tymczasem właśnie dbam o to, żeby w ogrodzie były rośliny odwracające uwagę właśnie od tych połaci bylin i połaci chwastów. I to o tej porze roku są na przykład kwitnące wiśnie, kwitnące jabłonie, więc rabaty bylinowo-trawiaste spokojnie szykują się do własnego sezonu, do własnego kwitnienia. A teraz w ogrodzie u mnie królują kwitnące krzewy, kwitnące drzewa, które właśnie za chwilę pokażę. Na skarpie najważniejszą obecnie ozdobą jest jabłoń Profusion. Pięknie kwitnie na różowy kolor. Kwiaty w pąkach są dużo ciemniejsze, a teraz kiedy się rozwinęły, są lekko różowe, ale na tle właśnie starych budynków, na tle zielonych krzewów bardzo dobrze to wygląda. I ja specjalnie postawiłam na drzewa kwitnące na różowy kolor, dlatego że tutaj w sąsiedztwie jest sad wiśniowy, rosną jabłonie, rosną czereśnie, więc wszystkie drzewa kwitną na biało. Dla kontrastu właśnie postanowiłam, że u mnie głównie będą drzewa kwitnące na różowy i na bordowy kolor. Jabłonie Profusion to są jedne z pierwszych ozdobnych drzew, które tutaj posadziłam.
Na skarpie ta jabłonka akurat ma dosyć trudne warunki, bo jest sucho, ale świetnie sobie radzi. To jest nieduże drzewo, które właśnie teraz przepięknie kwitnie. Niedaleko kwitnie też jabłoń odmiany Hopa. To jest jedyne drzewko tej odmiany w moim ogrodzie. Dosyć karłowate, bo ja kupiłam w szkółce i wydaje mi się, że to jest jakiś egzemplarz wybrakowany, dlatego że jest szczepiony dosyć nisko, ale przepięknie kwitnie. Z daleka ja nie widzę różnicy między kwiatami, jeżeli chodzi o Profusion a tą odmianę. W każdym razie te jabłonki kwitnące na różowo-bordowy kolor naprawdę są świetną ozdobą właśnie teraz na przełomie kwietnia i maja, kiedy już zaczyna się w ogrodzie bardzo zielenić, nie mówiąc o chwastach, które tutaj też atakują i skarpę, i tą starszą rabatę, ale byliny zaczynają intensywnie rosnąć, więc tego koloru zielonego z bylin jest coraz więcej i przydają się właśnie takie mocne akcenty, żeby odwrócić uwagę od tych nieciekawie jeszcze wyglądających fragmentów, od tych, które jeszcze nie do końca uporządkowałam. No i przede wszystkim pięknie wyglądają, pięknie pachną. Na drugim planie widać, że jest żywopłot z tawuły szarej na skarpie. Tawuła właściwie już przekwita. Przed tą ulewą, która miała miejsce przedwczoraj, przed tym deszczem, który trwał praktycznie cały dzień, ona dużo lepiej wyglądała. Ten biały kolor był zdecydowanie bardziej widoczny, ale to jest też świetna ozdoba skarpy, dlatego że ten okrąg po pierwsze jest dosyć regularny, więc jak dla mnie daje pewien taki element uporządkowania. Tawuła kwitnie na biało, te przewisające pędy są pięknie wyglądające nawet z daleka, one wręcz świecą w promieniach słońca. No i dla mnie to, już, to jest też osłona właśnie góra skarpy, jest trochę osłonięta właśnie takim żywopłotem, który co roku podnoszę i w tym roku też obetnę trochę wyżej. Ta tawuła jest cięta akurat przeze mnie raz w roku po kwitnieniu. Dzięki temu te pędy kwitnące są dosyć przewisające i długie. Jeżeli jest cięta dwa razy w ciągu roku, no to te przyrosty zeszło, zeszłoroczne są krótsze, a więc to kwitnienie jest trochę mniej obfite. Ale tutaj w ciągu lata jest dosyć duże zagęszczenie, dosyć dużo cienia, ta tawuła nie jest widoczna i ja tnę ją tylko raz, to jest mniej więcej pod koniec maja, kiedy ona przekwita i dzięki temu właśnie te przyrosty są takie kilkudziesięciocentymetrowe i pięknie kwitną właśnie na biało, bo tawuła szara ma to do siebie, że ona kwitnie na zeszłorocznych pędach. I jest to jeden z najważniejszych krzewów kwitnących na biało. Stanowi ona u mnie żywopłoty, właśnie takie obwódki. I to jest taki element regularny, element właśnie szkieletu mojego ogrodu. Ja lubię właśnie takie regularności na wiosnę, kiedy byliny właśnie rosną, kiedy jeszcze nic z bylin nie kwitnie. To lubię takie formy dosyć regularne, jeżeli chodzi o krzewy, więc mam dużo obwódek, dużo takich żywopłotów, a pomiędzy nimi właśnie w taki bardziej swobodny, naturalistyczny sposób rosną sobie byliny.
Z bliska tawuła prezentuje się jeszcze przepięknie, chociaż już zdecydowanie przekwita. To urządzenie na drzewie plastikowe to jest pułapka feromonowa na ćmę bukszpanową, bo obok jest obwódka z bukszpanu i mam tutaj kilkadziesiąt krzewów bukszpanowych, które są co roku atakowane przez ćmę bukszpanową, więc w tym roku na wiosnę zaopatrzyłam się w dwie pułapki feromonowe, z których jedna właśnie tutaj się znajduje. Jestem ciekawa, czy zda egzamin. Mam nadzieję, że pomoże mi właśnie w opanowaniu tej ćmy. Drugie, drugi pojemniczek jest przed domem. Na razie jeszcze żadne samce się tutaj nie złapały w tą pułapkę, ale może jest to efekt tego, że ostatnio jednak były przymrozki, tak do mniej więcej do niedzieli palmowej i ciepła pogoda utrzymuje się no mniej więcej przez ostatnie dopiero dwa tygodnie, więc na razie obserwuję, czy coś tutaj się dzieje w tej pułapce. Na razie jeszcze spokój, ale mam nadzieję, że uda się odłowić samce ćmy, żeby właśnie nie, nie doszło do namnażania się tych gąsienic, które wyrządzają coraz większe szkody właśnie w moich bukszpanach. Na skarpie i na mojej starszej rabacie w sąsiedztwie skarpy coraz więcej dzieje się z każdym dniem. Byliny właściwie rosną w oczach. Kiedy tutaj przyjechałam w święta, łubiny mniej więcej miały połowę objętości, którą teraz mają, więc dzięki temu, że był też deszcz, będzie teraz faza intensywnego wzrostu bylin. Dzięki temu chwasty będą pod coraz większą kontrolą. Na starszych rabatach bylinowych mam trochę mniej pracy niż na tej nowej rabacie, dlatego że byliny rosną dosyć gęsto. Tutaj tej ściółki po wycięciu zeszłorocznych bylin też trochę zostawiłam, więc w tym roku mam mniej więcej spokój akurat w tym miejscu, które teraz pokazuję. Rośnie trochę mniszków lekarskich, czyli mleczy i wydziabuję właśnie, żeby nie, nie było tego żółtego koloru i żeby one się tutaj nie rozsiewały. Ale ogólnie w tym miejscu plewienia nie mam aż tak dużo. Rośnie tutaj sporo jeżówek, które same się rozsiewają, same się zagęszczają. Rosną odętki, rosną też czosnki, które właśnie w ciągu kilku ostatnich dni, no myślę, że potroiły swoją objętość. A pomiędzy tymi plamami właśnie zielonych bylin rosną takie pojedyncze drzewa, pojedyncze krzewy, które teraz mają za zadanie odwrócić uwagę od tych zielonych połaci, odwrócić uwagę od tych nie do końca jednak wysprzątanych rabat.
Mm, ja staram się plewić, staram się odchwaszczać te miejsca w miarę regularnie, bo jeżeli, e, dam się chwastom wysiać, to później będę miała jeszcze więcej roboty, ale no nie jestem w stanie opanować tych rabat i nie jestem w stanie wyczyścić tak idealnie. Zresztą to nigdy nie było moim celem, żeby tutaj było idealnie, perfekcyjnie, e, bez chwastów. U mnie zdarzają się też czasem uschnięte rośliny. Ja no nie jestem w stanie upilnować tego, tym bardziej, że tutaj nie jestem na stałe. Ale dzięki takim odwracaczom uwagi, e, no myślę, że ten efekt wizualny i tak jest w miarę osiągnięty. Ten etap po prostu ja muszę przeczekać. E, myślę też, że gdybym chciała tak naprawdę wyczyścić wszystko idealnie, to gdybym zaczęła od jednego końca ogrodu, to gdybym doszła do drugiego końca, to te, te pierwsze fragmenty i tak już byłyby opanowane przez chwasty. Więc ja nie jestem w stanie tutaj pozbyć się chwastów tak, e, do końca i, e, plewię ile mogę. Staram się, żeby to w miarę mniej więcej wyglądało. Przede wszystkim staram się, żeby chwasty nie blokowały wzrostu roślin, a później one po prostu wygrają tą konkurencję o światło, wygrają konkurencję o, o miejsce w ogrodzie. Ale też prawda jest taka, że nie na wszystko mam tutaj wpływ, bo na przykład jeżeli sąsiad nie wykosi, e, swojego sadu, a tam jest na przykład bardzo dużo mniszków, czyli mleczy, to one wszystkie sieją się do mnie. Z drugiej strony drugi sąsiad ma spory kawałek nieużytku, na którym rosną pokrzywy i wszelkiego rodzaju chwasty, które bardzo sieją się do mnie, szczególnie do warzywniaka. Tak więc nawet gdybym ja chciała tutaj swoją działkę bardzo pilnować i odchwaszczać, to nie mam wpływu na to, co dzieje się dookoła u sąsiadów. Jeżeli oni produkują masę chwastów, jeżeli tam jest dużo nasion, no to wtedy po prostu to wszystko i tak się sieje do mnie. Tak więc odchwaszczanie to jest bardzo poważne i najważniejsze zajęcie o tej porze roku. Staram się mniej więcej, e, dbać właśnie, żeby tych chwastów nie rosło, ale mimo wszystko jest ich całkiem sporo, więc staram się strategicznie to jakoś rozegrać, czyli te najbardziej uciążliwe, te, które dałyby nasiona, e, wycinam, wydziabuję. Niektóre tutaj rosną, takie miniaturki, których no nie znam szczerze mówiąc nazw, ale które są dosyć nieszkodliwe, to po prostu zostają. Ale na starszych rabatach bylinowych, tak jak tutaj, byliny są wystarczająco zagęszczone, że one i tak same nie dają, y, tym chwastom rosnąć. Więc najtrudniejsze w ogarnięciu są najmłodsze rabaty, tam gdzie są rośliny małe, tam gdzie jeszcze nie ma odpowiedniego zagęszczenia, więc najważniejsze jest przede wszystkim, e, upilnowanie tych najnowszych rabat.
A wracając do drzew kwitnących, bardzo polecam jabłoń odmiany Ola. Mam kilka drzewek w moim ogrodzie. Już bardzo małe egzemplarze obficie kwitną. Cała korona pokryta jest przepięknymi różowymi kwiatami. Te kwiaty są dosyć duże, chyba największe z tych wszystkich odmian, które u mnie rosną. Pięknie pachnie i to jest właściwie jedna z wcześniej kwitnących jabłoni. Niektóre drzewka już u mnie przekwitły. Polecam. Największym kwitnącym hitem są jednak u mnie teraz wiśnie piłkowane Kanzan. To są te drzewka, które były jednymi z najwcześniej posadzonych przeze mnie. Były bardzo małe, mniej więcej półtora metra wysokości. Kupiłam w Centrum Ogrodniczym w Warszawie. W ogóle nie miały uformowanych koron. Warto czekać kilka lat na taki efekt, bo teraz te korony są widoczne z daleka i przyciągają uwagę. Moja mama bardzo lubi akurat te, te wiśnie. Jeżeli ktoś może sobie pozwolić na zakup dużych drzewek, no to efekt będzie natychmiastowy i tak byłoby najlepiej. Ale jeżeli ktoś kupuje małe drzewka, tak jak ja, no to po kilku latach to wszystko, właśnie ten czas oczekiwania jest rekompensowany przez taki widok. To nie były drzewka szczepione na pniu. One same uformowały koronę. Właściwie to środkowe drzewko jest trochę bardziej rozłożyste. Posadzone są tak po skosie po obydwu stronach furtki. Ostatnie drzewko to po lewej stronie już jest w ogródku. Fajnie to wygląda, kiedy jedzie się wzdłuż drogi, właśnie to one tak trochę nakładają się na siebie. Ten efekt jest jeszcze bardziej spotęgowany. Całe korony pokryte są przepięknymi kwiatami, które na początku są bardziej różowe, później trochę bledną, ale dosyć długo utrzymują się na drzewie i ten efekt naprawdę jest niesamowity. Te wiśnie co roku kwitną bardzo obficie. Ja dobrze znam tą odmianę, bo mam ją już kilka lat w swoim ogrodzie, ale przechodząc tutaj za każdym razem nie mogę się oprzeć, żeby nie podejść i nie poprzyglądać się z bliska, bo ten efekt jest jednak niesamowity. Kwiaty są przepiękne. Jeżeli chodzi o porównanie wiśni ozdobnych i jabłoni ozdobnych, no to jeżeli chodzi o urodę tych kwiatów, myślę, że wiśnie no, mają przewagę nad jabłoniami. Tak jak tutaj widać, to są prawie pełne kwiaty zwisające takimi pęczkami. Jabłonki mają kwiaty puste, więc tak patrząc z bliska myślę, że tą konkurencję wygrałyby wiśnie ozdobne. Jeżeli chodzi o zdrowotność, to te wiśnie ozdobne, które są u mnie w ogrodzie, są bezproblemowe, tak jak odmiana Kanzan. Nie przypominam sobie, żeby była atakowana przez jakiekolwiek choroby czy też szkodniki. Mszyce omijają wiśnie. Natomiast mszyce bardzo lubią jabłonie. Więc jeżeli chodzi o, o takie szkodniki jak mszyce, no to Prędzej zaatakowane są jabłonie ozdobne. Natomiast jeżeli chodzi o takie sprawy na przykład jak pokrój, to ja akurat osobiście wolę jabłonie, dlatego że jabłonie mają pokrój taki, można powiedzieć, bardziej majestatyczny. Rozrastają się bardziej na boki, no tak jak nawet typowe sadownicze jabłonie, które same w sobie stanowią na przykład cenne solitery. One bardzo ładnie się rozgałęziają. Natomiast jeżeli chodzi o wiśnie, no to wiśnie Kanzan, one mają takie bardziej wyprostowane gałęzie, bardziej regularne. I ja na przykład wiśnie ozdobne wolę do szpalerów, do takich grup nasadzeń. Tutaj są trzy sztuki Kanzana i one świetnie wyglądają, bo jak dla mnie wiśnie dają bardziej wyrównany efekt. W tym roku kupiłam i posadziłam też wiśnie ozdobne Royal Burgundy. Myślę, że zrobię osobny film o moich nowych pomysłach i nowych nasadzeniach, ale właśnie tamte wiśnie Royal Burgundy też są w postaci takiego, powiedzmy, mini szpaleru, bo z moich doświadczeń wynika, że taki bardziej wyrównany efekt łatwiej jest uzyskać z wiśni ozdobnych niż z jabłoni. Więc takie są moje doświadczenia, czyli z jednej strony zdrowotność, wygląd, ale i jabłonie, i wiśnie pięknie kwitną. One się różnią detalami i w tej różnorodności właśnie jest siła. I dlatego ja mam trochę wiśni, trochę jabłoni, tak właśnie, żeby były różne odcienie tych kolorów różowych, bordowych. A jeżeli chodzi właśnie o, o kształt, o pokrój, o, o zdrowotność, no to jedne trochę lepiej się sprawdzają, inne trochę mniej, ale właśnie wydaje mi się, że i wiśnie, i jabłonie są warte zainteresowania o tej porze roku, kiedy właśnie jest dużo zielonego koloru z bylin, kiedy trawy jeszcze praktycznie nie rosną, no to właśnie takie efekty kolorystyczne są gwarantowane przez kwitnące krzewy i drzewa. Jabłoń odmiany Golden Hornet kwitnie na biało, to jest jeden z wyjątków, ale posadzona została dla pięknych jabłuszek żółto-pomarańczowych, a teraz kwitnie obficie na biały kolor i niesamowicie pachnie. W porównaniu z innymi jabłoniami myślę, że ten zapach jest bardziej intensywny. Kontrastuje z różowymi nasadzeniami wiśni ozdobnych i innych jabłoni. I tak jak teraz, no wręcz piana białych kwiatów. Powoli też już przekwita. Jeżeli chodzi o zdrowotność, oczywiście mszyce atakują, ale tak poza tym jednak jest to dosyć bezproblemowe drzewko. A owoce właśnie takie złote z rumieńcem są też niesamowite, nadają się na, do kandyzowania, nadają się na przetwory, ale przede wszystkim dla mnie są ozdobą właśnie na drzewie.
Jabłoń odmiany Kobędza jeszcze jest nieduża. To jest jedyne drzewko tej odmiany w moim ogrodzie. Bardzo ciemne kwiaty w pąku. Po rozwinięciu trochę bledną, ale i tak są lepiej wybarwione niż na przykład u odmiany Ola. Jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć zbyt dużo o tej odmianie, bo właściwie pierwszy raz w tym roku tak dosyć obficie kwitnie. To jest bardzo młode drzewko, ale kupiłam właśnie ze względu na mocne wybarwienie kwiatów i ze względu na to, że potrzebuję takiego średniego drzewka w sąsiedztwie biało kwitnących krzewów. Czeremcha odmiany Schubert teraz wygląda jak ta najbardziej pospolita czeremcha, która zdaje się jest uznawana za gatunek inwazyjny, ale odmiana Schubert charakteryzuje się tym, że teraz ma zielone liście i białe kwiatostany, ale po przekwitnięciu liście zmienią zabarwienie z zielonego na ciemno-bordowo-brązowe. I to jest taka właśnie ciekawostka wśród roślin. Jedyne taki, takie drzewko w moim ogrodzie, które tak bardzo zmienia się nie na jesieni, ale właśnie w lecie. Teraz przepięknie kwitnie, masa kwiatostanów. Owady są bardzo zainteresowane tym drzewkiem, pięknie wygląda, a później właśnie ta zmienność koloru liści jest bardzo interesująca. Drzewko bezproblemowe, żadnych szkodników, delikatnie pachnie, no i z daleka przyciąga uwagę właśnie takimi czysto białymi kwiatami. Ale gdybym miała polecić jakąś jedną odmianę czeremchy, to na pewno byłaby to odmiana Colorata, czyli liście zielono-brązowe przez cały sezon na jesieni przebarwiające się, natomiast kwiatostany w kolorze blado-różowym. Ta czeremcha dosyć wcześnie kwitnie i zwraca uwagę właśnie tymi kwiatostanami, które na początku są trochę bardziej różowe, później bledną, ale mimo wszystko jest różnica w kolorze w porównaniu i z odmianą Schubert i z tą, tą czeremchą, czeremchą bezodmianową. Delikatnie pachnie, ale właśnie te ażurowe kwiatostany lekko zwisające są naprawdę bardzo ciekawe. Ta czeremcha akurat to jest jednopniowe drzewko, natomiast przy wjeździe, przy bramie mam dwie czeremchy wielopniowe. One zwracają uwagę wszystkich przejeżdżających, bo właśnie kwitną wcześniej na przykład niż jabłonie, kwitną wcześniej niż wiśnie ozdobne. I no, ten kolor różowy, delikatne kwiatostany przewisające naprawdę są piękne. I kwitnie też dosyć długo, bo zaczęła kwitnąć przed wiśniami i jabłoniami i nadal kwitnie razem z nimi. Teraz już kwiaty się lekko osypały, ale mimo wszystko bardzo ciekawa odmiana. Wydaje mi się, że trochę niedoceniana, bo stawiamy właśnie na jabłonie, na wiśnie, a takie gatunki też są bardzo interesujące i na pewno urozmaicą każdy ogród.
I to tyle na dzisiaj. Rabaty bylinowo-trawiaste jeszcze czekają na swoją kolej. Szczególnie te najnowsze nasadzenia wyglądają dosyć nieciekawie, ale za punkt honoru przyjęłam sobie pokazanie ogrodu tak, jak wygląda i w najgorszych momentach i, i w trakcie pracy, więc akurat teraz pracuję nad tą rabatą i ona będzie coraz lepiej wyglądała. Ale wiosna jest okresem dosyć trudnym. Trzeba pilnować wszystkiego, szczególnie chwastów, ale perspektywa właśnie tych kwitnących łanów, bylin jest na tyle obiecująca, że mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć i będę pokazywała, jak ten ogród będzie się cały czas zmieniał. Do zobaczenia.